Odwaga, determinacja i konsekwencja. Tak w piątym dniu Mistrzostw Świata polskie zapaśniczki wydarły dwa kolejne bilety do Tokio. Bohaterkami dnia multimedalistka światowych mat Roksana Zasina, kategoria 53 kg, i była uniwersytecka wicemistrzyni świata Jowita Wrzesień, waga 57 kg. Start pierwszej stał pod dużym znakiem zapytania, bo w eliminacjach uszkodziła więzadła boczne w kolanie. Ambicja nie pozwoliła jej jednak się poddać i Polka wystąpiła w repesażach. Wygrała dwie walki. Najpierw z Julią Leordą z Mołdawii, potem z Lianną Montero Herrerą z Kuby. Wygrana oznaczała kwalifikację olimpijską.
Myślę, że każdy sportowiec jest w stanie z siebie dać wszystko, jeśli wie, że ma szansę zakwalifikować się na olimpiadę. Ja taką szansę dostałam i wczoraj wieczorem, leżąc w łóżku, stwierdziłam, że zrobię wszystko, chociaż nie wiem, jakby bolało, zrobię wszystko, żeby mi się udało.
Kontuzja okazała się na tyle poważna, że Zasiny nie zobaczyliśmy w boju o brązowy medal. Powalczy za to o niego Jowita Wrzesień, która wygrała aż trzy walki i dopiero w półfinale przegrała z Chinką Rong. Awans do pierwszej czwórki dał Polce wymarzony bilet na igrzyska.
Po walce euforia, po prostu no niesamowite uczucie, od razu łzy szczęścia, jak sen.
Dobrze w turniej weszła trzecia z Polek w wadze 76 kg Daria Palińska. W ostatnich sekundach pierwszego boju pokonała przez tusz Kubankę Portillę. W drugiej przegrała z mistrzynią świata Ałłą Bielińską z Ukrainy. Jutro walka medalowa Jowity Wrzesień i eliminacje z udziałem trójki biało-czerwonych, w tym brązowej medalistki olimpijskiej z Pekinu Agnieszki Wieszczek-Kordus.